Witajcie, użytkownicy sieci internet. Dziś mam dla was film, który odmieni wasze życia. Mianowicie, znacie pewnie tą piosenkę. Jest świetna. Jest to jedna z moich ulubionych z całej tej gry. Oczywiście ulubiona w sumie z normalnej gry, a z modów coś by się jeszcze znalazło. Ale to, to nieistotne. Istotnym jest to, że jest jeden sekret. Pewien easter egg w tej piosence, o której pewnie nikt z was nie wie, albo przynajmniej większość z was. Mianowicie, posiada w sobie część pewnej innej piosenki, bardzo popularnej. Przejdźmy teraz do programu z dźwiękiem, aby mógł wam to precyzyjnie pokazać. A więc, mamy tutaj instrumentalną część Milfa. Nie przypomina wam ta piosenka czegoś? Pewnej innej piosenki? Jak to nie? Hm. No to teraz was ciutkę zaskoczę. Słuchajcie się dobrze. Jeszcze raz tu. A teraz puśćmy je oba naraz. Tutaj delikatnie ściszymy, żeby pasowało. I let's go! Nie powiecie mi, że to nie jest absolutnie to samo. Mam nadzieję, że to odmieniło wasze życia oraz poglądy na tą piosenkę. Nara!